Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcineczku. Odcineczek z Margonem, tak jak wam wczoraj obiecałem. E, nagrywam go od razu. No i teraz mamy tę trudniejszą część e, e, pradawnych orków, czyli tych żywych. <laughs> Tak, bo z żywymi walczy się łatwiej, łatw, trudniej niż z martwymi. <laughs> Nie, wiecie co, ej kurde, strasznie teraz obrywam, co jest? Miałem wrażenie, że wcześniej jak wam nagrywałem e, na nich, to że było jakoś lżej. No chyba sobie jaja robimy, że, że już na dzień dobry będziemy mieli ten deda. Także pozytywnie, pozytywnie i nie wstanę, musimy przeczekać. Jestem z powrotem, moi drodzy. Już żyjemy. W międzyczasie zdążyłem na spokojnie zaplanować wczorajszy odcinek, czyli no dla was wczorajszy. <laughs> No i co? No i wracamy tutaj. Coś tam się porespiło. Wiem, że teraz w kazamaty chyba przed chwilą widzieliście, wszedł sobie jakiś jeszcze inny gracz. E, więc robi się coraz trudniej, e, natomiast e, tutaj wciąż jesteśmy w stanie sobie e, tą postacią tutaj się pokręcić, ponieważ ten gracz nie poszedł w górę, tam gdzie my. Co prawda wolałbym chyba pójść w kazamaty na dół, bo większa szansa na przeżycie. Natomiast trudno, trudno, bierzemy co mamy i jazda. I jazda z koksem. No, słaby początek tego odcinka i raczej bardzo lepiej nie będzie. Wiemy, że dwójki są bezpieczne do bicia, a trójki są wciul niepewne, więc chyba skupimy się... Kurde, no cię, ciężki wybór, żeby się skupiać tylko na, na dwójkach. Tutaj jest sporo trójek, natomiast no nie, nie, nie każda nam dobrze pójdzie. To jest martwiące. Bo nigdy nie wiadomo, którą przeżyjemy, którą nie. No i dupa wtedy. No i co, co teraz? Tutaj nie pamiętam. No kurde. Ej, a wcześniej oczyściłem sobie całość tutaj bez problemu, więc to w sumie zależy jak leży. No i teraz nie wiem kogo próbować. Tych spróbujemy. Ha, dobrze! Yeah. <laughs> No, jak dziecko po prostu, jak dziecko. To, no i bajka, super. To, no i bajka, super. Dobra, już się trochę mniej stresuję. <laughs> Ale powiem wam, że no, robi swoje, robi swoje. Myślę, że tutaj jak najbardziej. Kurde, fajniutko. Tutaj mamy też trójeczkę z każdej linii, bardzo dobrze. No dobra. Trochę mi się emocje oczyszczają. Prawdopodobnie nie mogę mieć dwóch magów po prostu. A czy mogę mieć dwóch łuczników? Mogę. Bajecznie. No, więc moi drodzy, tutaj sobie poekspimy. Mm, I myślę, że też spoko. No, jak najbardziej. No to jazda, czyścimy to, kurde, panie. Yy, przy okazji wyprzedałem tamte itemki. Jak to wygląda? No kurczę, no prawie dwa miliony na nich zarobiłem.
To jest fajne, bo teraz w sumie przy tej y, wartości itemów, no to rzeczywiście zapełnimy sobie y, odrobinę ekwipunek i nagle cyk, mamy, mamy ileś milionów, co nie? Znaczy, dalej tęsknię za starym systemem, gdzie rzeczywiście ciężej było zarabiać, więc y, y, jakby powiedzmy, że to złoto i te wszystkie itemy miały całkiem inną wartość. Natomiast no, czasy się zmieniają. <clears throat> Myślę, że trochę dostosowanie weszło do polskich realiów, tak, że jak my mamy inflację, to i w Margonem jest inflacja, no i teraz trzeba dużo golda do szczęścia. Dobra. Poszło gładko. No to teraz zacznę się skupiać przez to, przez to, że nie wiadomo kiedy przeżyję, kiedy nie, zacznę się skupiać na tym, <laughs> więc pewnie będę milknął w pewnych momentach. Co jak dla mnie jest niewyobrażalne. <laughs> Osoby, które mnie znają bezpośrednio, wiedzą, że ja to jestem gadatliwy. Tak odrobinę. <laughs> Tak odrobinkę. <laughs> Natomiast tak, i potrafię gadać o wszystkim i o niczym, co myślę, że bardzo dobrze się przekłada na odcinki. Znaczy dobrze. Bardzo dobrze widać na odcinkach. Tutaj nie, dwóch magów nie ryzykuję, to jednak tancerz ostrzy, pamiętajmy o tym. Yy, więc yy, jeśli mam wam gadać o wszystkim i o niczym, to pora gadać o niczym. <laughs> yy, dawajcie znać, jak tam u was pogodowo. Yy, ja dla was nagrywam w środę rano. I powiem wam, że e, już po śniegu zostało e, praktycznie nic. Jakieś resztki tam, gdzie był, e, były takie zaspy e, odśnieżone, przesunięte, coś w tym stylu. I tyle by było tak naprawdę z tego śniegu. Już się ucieszyłem nawet bardzo, e, jak zobaczyłem ten śnieg, ze względu na to, że no kurczę, no. E, ja lubię zimę. Ja zimę lubię, dla mnie zima może y, śmiało być normalna, tak, tak jak, jak przykazano. Więc y, ja jestem za tym, żeby zima jak najbardziej y, miała miejsce w takiej swojej naturalnej formie. Okej, sala królewska. No i tutaj mamy cięższych przeciwników, ale bardzo mnie kusi pójście do... Uuu. E, pójście do... Uuu. Tutaj nie wiem, czy ja bym przeżył taką... Mm, woj, woj, woj. Tu mamy woj, woj, woj. Sprawdźmy, czy to przeżyjemy. Wow, nice. Ehm, sprawdzimy, czy jest perła. To mnie bardzo ciekawi.
Kiedyś perła to miała bardzo dużą wartość, więc e, teraz no nie sądzę, żeby to miało e, rzeczywiście e, być uznane za wartościowy item. Tutaj plus jest taki, że widzę, że rzeczywiście trzymają się e, wojowników w tym układzie. I to mi się podoba, bo z wojownikami się dość łatwo walczy, jeśli chodzi o potworki. Najsik, kurde. Dobra, jeszcze sobie ich dziabniemy, ale wolę ze stuprocentowym życiem. Wolę zmarnować odrobinę e, potek, żeby jednak w miarę mieć szansę na przeżycie. I powiem wam, że no, jest strach. <laughs> No i dupa. Chciałem sobie zobaczyć, czy jest perła i dupę zobaczyłem, no. Wspaniale. Dobra, znowu kolejne cięcie i jeszcze raz tu wrócimy. Próba numer dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Witam ponownie. Witam w nawiedzonych komnatach, ym, a dokładniej po prostu wśród e, pradawnych orków. Moi drodzy, działamy dalej, bijemy dalej. Ja sobie porobiłem jeszcze dosłownie w te osiem minut, ile rzeczy można zrobić, jak sobie człowiek uświadomi. Bo miałem osiem minut respa ponad. Zdążyłem przygotować sobie maile yy, służbowe, opracować, yy, poobgadywać parę spraw, przygotow- yy, sprawdzić sobie w ogóle maila i całą masę innych rzeczy. <laughs> Więc najsik tak pozytywnie <laughs> pozytywnie to wypada, więc e, polecam gorąco Magda Gessler. Mm, no nie wiem, czy dwóch magów przeżyje. Zerknijmy w ogóle do komnaty, może coś tam się już pojawiło. Eee, nie. <laughs> Dobra, idziemy dalej w stronę komnaty Czarnej Perły, po prostu mniej ryzykujemy po drodze. <laughs> No i kurde, kusi tutaj poryzykować co nieco. Kusi, sprawdźmy tych. Dobrze jest, dobrze. Tak to się robi w Missouri. No tu dwóch magów to już nie ma co, kolejni dwóch magów nie ma co. No powiem wam, że ciężko, ciężko. Na woju by tak źle nie było. No ale trudno, no. Raz się żyje, a raz nie. <laughs> Taka tam prawda życiowa. Raz się żyje, a raz nie. Dobra, sprawdźmy to. Sprawdźmy to gówno. No i kurde, teraz się waham, czy ja bym przeżył tutaj po lewej. <laughs> Nie, najpierw idziemy do komnaty Czarnej Perły. Ja chcę zobaczyć, czy jest czarna perła. A potem możemy sobie w te boczne komnaty wejść i może coś tam jeszcze będzie do bicia takiego, co mnie nie zabije na pierwszy hit. Eee, mamy leże Czarnej Perły. Czy to jest to, czego potrzebujemy do szczęścia? Ich weiß nicht. Czy jest w nim czarna perła? Ich weiß nicht. Czy przejdziemy nie zabijając gwardzistów? Yes.
O, czekajcie. O, jest czarna. Znaczy, jest perła. No i teraz weź tu przeżyj, co nie? Jest! <laughs> Dobrze. Mamy to! Mamy czarną perłę. O, patrzcie, połowa wartości chyba. Chyba była po trzysta sześćdziesiąt k, a teraz jest po sto osiemdziesiąt. Czasy się zmieniają, co nie? Perła traci na wartości. No życie, no. Ale jest. Ona przede wszystkim ma dobre właściwości lecznicze. E, polecam. Wow! No i to jest farcik. jeden procent. Przekażcie swój jeden procent na szansę, by przeżyć w komnacie czarnej perły. Nie, to nie. Z elitką na pewno sobie nie poradzimy gru- w grupie. Więc myślę, że tutaj ewidentnie trzeba pominąć elitę i próbować na tych. No i widzicie, i tak to się robi. Yy, damy se radę, patrzcie jak ich gromie, patrzcie jak ich rozwalam. Co nie, praktycznie nic mi nie zrobili. To i taki pokrwawiony wychodzę, co nie, z tej komnaty. No chłopaki, fajnie było. <clears throat> Więc lecimy dalej. E, czy tutaj mamy dwójkę, czy trójkę? Mamy dwójkę, damy radę na luzie. Bajecznie. Ła. Mam przyzwyczajenie, że trzeba klikać prawy przycisk myszy przez Ansible. Um, a, a tutaj przecież się wszystko załatwia lewym przyciskiem myszy, więc no cóż. Słabe przyzwyczajenie, ale trudno. No i takich halabardistów to ja mogę bić. No i to, je, to jest przyjemniacko. No, także moi drodzy, dzisiejszy dzień zapowiada mi się e, dość, powiedzmy, pracowicie, a dokładniej niepracowicie. <laughs> O, jakie to jest A D H D albo Y M C A. Nie, wiecie co, mam dzisiaj w miarę luz w robocie. Oj, tutaj w, w życiu, w grze też mam luz. Mam w miarę luz w robocie, dzisiaj mam mało do zrobienia, więc fajnie, więc być może, jak mnie nie poniesie na spacerki, wojaże, bo robię teraz dziennie po dwanaście kilometrów. Jak mnie nie poniesie za bardzo na wojaże, to, to możliwe, że wam jeszcze po, po pracy nagram jakieś odcineczki. Natomiast tutaj mamy do przodu. Ten chyba będzie krótszy, jak tak patrzę, ale podzielony na trzy części. Rozdzielone śmiercią. <laughs> Moi drodzy, tyle w dzisiejszym odcinku. Tak raczej krótko, lajtowo, ale level dobity. I jedna trzecia do następnego. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!